Well, I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no.
No siema drużyna, ja jestem Rad, wy oglądacie kanał Radventure i witam was z jeziora Travis w Teksasie. Wybieramy się dzisiaj na tak zwaną imprezową wyspę, gdzie e, dużo osób wybiera się, aby po prostu imprezować, tak jak sama nazwa, nazwa wskazuje. Dużo osób pije tam alkohol, wskakuje do wody, a przy okazji gubią telefony, zegarki, a my postaramy się je dzisiaj wyłowić. Jestem dzisiaj tutaj z Scottem i Dylanem. Możecie się przywitać. What do you guys think we're gonna find over there today?
Man, I definitely want to find another gold chain. Last time I was here, I found an eighteen karat gold chain. What do you think it's worth?
Really?
Like eight hundred, a thousand bucks maybe? Somewhere in that range.
Yeah, about that. Eight hundred thousand. I want to find your gold chain.
Yeah.
I want you to lose it so I can find it.
<laughs> Yeah.
And you said you want to find a gun over there?
Yeah, there's no guns over there, but, you know, I mean, maybe there was a
Yeah.
You never know.
murder weapon dropped.
Some sometimes there's some pretty riffraff people out on that party boat.
Yeah. Yeah, I want to find a gun. Let's go with that.
Yeah, let's find a gun.
Let's find a gun.
Yeah, that's a, that's a good goal to set. All right. Dobra, my płyniemy, będę wam pokazywał drogę na wyspę i zostańcie z nami, żeby zobaczyć, co uda nam się znaleźć. Okej, zostawałem trochę z tyłu na paddleboardzie, tego Dylan mnie holuje. Pomagam, pomagam, wiosłuję.
Out in stormy weather, I might have
Chwilę idziemy rozbić taki mały obóz. Będziemy schodzić pod wodę.
from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down. Yeah, on a bad day, on a good day, I don't need no sunshine, 'cause I'm dancing with my you will see me running, thinking I might be insane. I don't need no sunshine to keep me going strong. I just need my happy face to keep me moving on.
Okay. Więc mały update, co udało nam się dzisiaj znaleźć. Więc pierwsza rzecz, którą znalazłem ja, ale w sumie postanowiłem ją zostawić z jakiegoś powodu na, na dnie, więc był to ten magiczny grzyb. Zobaczcie, całkiem fajna kotwica. Tak jak mówię, ja chciałem ją zostawić na dnie, ale Dylan stwierdził, że ją wy-, wyciągniemy, także na pewno mu się przyda do kajaka. I druga rzecz, jaką znalazł Dylan, jest całkiem ciekawa. Zobaczcie, jest to jakiś dziwny pierścień z dziwnymi napisami. Chłopaki mówią, że to jest Hebrew, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. W środku jest napisane, że jest to czternaście karatów. Um, where did you find it, Dylan?
So I had found it buried underneath one of the actual party boats.
Oh, okay.
So it was, we were underneath the boat, and I had to dig for it a little bit, and then it, sure enough, it came out. And standard fashion, my GoPro dies right before I start finding all the gold.
Of course.
So I didn't get it finding it on video. I did get, there will be a clip of them with me finding it shortly afterwards. But GoPro's always managed to run out of batteries right in the most inopportune time.
What? Yeah, always happens. Was it like deep in the mud or like?
It, it was a couple inches under underground. It was a couple inches underground, which uh, it's marked fourteen karat, and it is dented.
Okay.
Yeah, and it's not tarnished.
So, yeah, and it's not tarnished, which is a pretty good way, because most of the time when you find the plated gold, it, it flakes off and you can kind of see like the brass or whatever they use for the base substance underneath of it.
Okej, moi drodzy, od momentu znalezienia e, obrączki przez Dylana udało nam się ją namierzyć. Jest to obrączka wykonana przez firmę James Avery i słuchajcie, nowa obrączka e, kosztowała tysiąc trzysta dwadzieścia pięć dolarów, czyli około pięć tysięcy złotych. W tym momencie jest na przecenie chyba za osiemset siedemdziesiąt pięć. Wrzucę wam tutaj e, filmik właśnie, gdzie udało nam się tą obrączkę e, znaleźć. Także super znalezisko. A ja jeszcze raz was zapraszam na przyszły tydzień. Zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić, bo w przyszłym tygodniu będzie wideo, w którym nasza ekipa znalazła pięć telefonów, dwadzieścia trzy pary okularów i dwa rozkładane noże. Także zostańcie z nami, subskrybujcie i do zobaczenia w następnej przygodzie.
Into the wild again. Tell me, when does it end? Hot under the shadow, the shadow of the morning. Into the break of dawn. We are gonna carry on. Covered by the daylight. It's alright.